Wieczór Państwu. Dziś spotykamy się w nastrojach bojowych. Walia kontra Polska, decydujące starcie, jeśli chodzi o baraże, jeśli chodzi o awans do Mistrzostw Europy w Niemczech, które odbędą się już w tym roku. Mecz o wszystko, mecz bardzo ważny, najważniejszy jak na razie za kadencji Michała Probierza. W wydaniu live Piłki w Grze wita Was Dominik Stachowiak, a razem ze mną w studiu nasi wspaniali fleszowi eksperci Patryk Szymański, Natalia Szukała
Dobry wieczór wszystkim.
Cześć wszystkim.
i Mateusz Stefański.
Dobry wieczór.
Zacznijmy od jednego pytania, takiego otwartego dla Was wszystkich. Gdybyście byli Michałem Probierzem, co byście powiedzieli w szatni przed tym spotkaniem zawodnikom?
No myślę, że tutaj na pewno byłby taki standardowy tekst, że oglądają to wasze mamy, wasi e, ojcowie, wasi dziadkowie i zróbcie wszystko, żeby byli dumni i ogląda też was cała Polska, więc zróbcie wszystko, żeby ta Polska była dumna.
No myślę, że coś takiego podobnego w tym stylu mogło pojawić się w szatni, no bo jest to niewątpliwie najważniejszy mecz, myślę, dla nas od barażu ze Szwedami na Mistrzostwa Świata, bo te Mistrzostwa Świata ostatecznie nam nie wyszły, chociaż wyszliśmy z grupy, więc <laughs> co kto woli. Natomiast no myślę, że taka przemowa na pewno od Michała Probierza była. Zawodnicy są zmotywowani i muszą pokazać w tym meczu, w którym no, według bukmacherów nie są faworytami, że mimo wszystko jesteśmy drużyną lepszą od Walii i to my powinniśmy na te Mistrzostwa Europy jechać.
No tak, nasi zawodnicy są zmotywowani, ale myślę też, że długiej przemowy nie było. Wszyscy wiedzą, o co gramy, wszyscy wiedzą, jak powinniśmy zagrać, żeby wygrać. Po prostu musimy zagrać jeszcze lepiej niż z Estonią, ponieważ tam graliśmy dobrze, jednak było sporo niedociągnięć w pewnych momentach. Możemy grać tak, jak graliśmy, ale możemy też zagrać lepiej i myślę, że może też trener Probierz poruszył temat, żeby trochę wrzutki były bardziej dokładne, ale może zachował to na późniejszą część meczu.
Zachował to na wejście Tymoteusza Puchacza zapewne.
Tak.
Mateusz, chciałbyś coś dodać?
Na pewno nie nadaje się to, co bym chciał powiedzieć, do cytowania przed dwudziestą drugą. E, Także wydaje mi się, że takie słowa, takich słów użył Michał Probierz.
Standardowa przemowa Michała Probierza w takim wypadku.
Dokładnie tak. I
Ostra i nie ma e, zbędnego owijania w bawełnę,
A po,
dokładnie, ale to właśnie nam się przyda.
jeśli chodzi.
To się przyda piłkarzom przede wszystkim.
a po meczu whisky z trenerem.
Zobaczymy, czy w takich nastrojach też e, będzie Michał Probierz, czy będzie nasza reprezentacja po tym meczu. Przejdźmy sobie do składów obu zespołów, bo myślę, że to nas grzeje dzisiaj najbardziej. Zaczniemy sobie od naszego zestawienia, od składu Polaków. No i tutaj bez zmian, chociaż przejawiały się spekulacje. Nie ma Bochniewicza, mamy też, pojawił się nam w tej kadrze Damian Szymański, którego nie mieliśmy, ale nie ma chociażby Jakuba Modera, no i nie ma też Pawła Wszołka, który był dowołany przecież na zgrupowanie w miejsce Dominika Marczuka i też z powodu kontuzji Matiego Kesza, jego też oczywiście dzisiaj nie widzimy. Widzimy za to Przemka Frankowskiego, który na szczęście wygrał walkę z czasem i nam się tutaj prezentuje. Czy wy coś byście zmienili w tym zestawieniu, które wybrał dzisiaj Michał Probierz?
To, to dowołanie tak naprawdę Pawła Wszołka to chyba jest temat na osobny live, bo, bo to była taka historia, która nas wielu zdziwiła, no i ostatecznie zostać zastąpiony przez Bartosza Salomona.
Je.
Gra Jan Bednarek, zobaczymy jak to wyjdzie, natomiast na pewno będzie miał dużo więcej pracy niż z Estonią, a z Estonią właśnie to jego bym obwiniał za tą stratę jedynej bramki. No i pozostaje mieć nadzieję, że tym razem Wojtek Szczęsny zaprezentuje taką samą formę jak w ostatnim meczu z Walią, kiedy tak naprawdę można powiedzieć, że uratował nam to zwycięstwo jeden do zera. Co do pozostałych zawodników, no to myślę, że tutaj bez większych zaskoczeń, tutaj właśnie tak najbardziej tych zmian spodziewałem się w linii obrony, natomiast tak jak powiedziałeś, wychodzimy tak samo.
No i zobaczymy.
No i
Tak, Bartek Salamon, przepraszam, w, że ci przerwę, w ostatnich meczach ligowych był bardzo stabilny. Był bardzo dobrą ostoją gry Lecha Poznań, obrony Lecha Poznań i właśnie jego bym się najbardziej spodziewała tutaj. Jeżeli chodzi o ofensywę, to bym nic nie zmieniała, ponieważ początek meczu ze Estonią był dobry. Te zmiany, które były w późniejszej części, no one trochę namieszały, więc myślę, że to, co było, niech pozostanie.
tak, w ogóle myślę, wydaje mi się, że rotowanie wielkie gdzieś tutaj składem na tak ważny mecz w odstępie kilku dni e, mogłoby być dla nas opłakane w skutkach. Po prostu. Linia obrony nie powinna być tak często rotowana, jak jest rotowana za Michała Probierza. Nie wiem, czy mamy grafikę, może do przodu.
Dwa razy był bodajże Peda, resztę meczy zagrał też Bednarek, a ten trzeci się zmieniał. No, Jakub Kiwior jest tutaj stabilnym zawodnikiem, jednak myślę, że Kiwior zostanie, ale jednak ten Bednarek powinien zostać zmieniony mimo wszystko.
Cieszy też forma Kuby Kiwiora, no bo taki okres właśnie grudzień, styczeń urósł bardzo mocno, a wcześniej był bardzo mocno krytykowany.
Urósł bardzo mocno od tego czasu.
Pamiętamy to samobójcze trafienie z Liverpoolem w pucharze, a teraz tak naprawdę jest to jeden z najlepszych zawodników w tym Arsenalu, gra dziewięćdziesiąt minut i Mikel Arteta go bardzo lubi, bardzo go ceni. No i cieszymy się, że też te dobre występy w klubie przekładają się na dobre występy w kadrze, co u niektórych zawodników nie jest nigdy takie pewne.
W dodatku kibice Arsenalu chyba nie chcą powrotu Zinczenki.
Tak, zdecydowanie nie chcą powrotu Zinczenki i to jest w sumie ciekawe, z tym właśnie, że Kiwior gra w reprezentacji jako stoper, a w Arsenalu jako lewy obrońca.
Chyba nie.
I tutaj przejdę płynnie do innego zawodnika naszej reprezentacji, do Nikoli Zalewskiego, który na konferencji prasowej powiedział, że ma nadzieję, że Daniele De Rossi ogląda jego mecze w reprezentacji, mimo że gra w innej roli, bo właśnie u nas jako
Niesamowitego, może nie równie dobrego jak z Estonią, bo myślę, że na tle takiego rywala będzie o to zdecydowanie ciężej. Jednak jeżeli ten chłopak się właśnie zbudował w tamtym meczu, no to dzisiaj będziemy go widzieli w naprawdę fajnej formie i dużo nam da w ofensywie.
No ten mecz, mecz z Estonią miał zbudować, tak? Miał zbudować morale, miał zbudować zawodników i właśnie tym jednym z zawodników jest Nikola Zalewski, który w pierwszej połowie tam może kilka złych decyzji, natomiast w drugiej połowie to ładnie wszystko oddał i był obok Jakuba Piotrowskiego chyba najlepszym zawodnikiem w pol- tak, w polskiej kadrze i pozostaje mieć nadzieję, że podtrzyma to w meczu z Walią, bo ono będzie niezwykle ważne i tego, od jego formy mam wrażenie, że ten końcowy wynik spotkania może zależeć.
O, bezapelacyjnie. Moim zdaniem tak, wychodził do podań prostopadłych, sam tworzył wiele sytuacji, ogrywał rywali bez większego problemu.
Tak. Mhm.
Dlatego mam nadzieję, że dzisiaj postąpi tak samo z Walijczykami.
Natomiast to, co powiedziałeś, no też nie możemy z tego meczu z Estonią wyciągać jakichś dużych wniosków. Co spotkanie wygraliśmy i nawet gdyby Estończycy kończyli w jedenastkę, to te bramki powinniśmy mieć właśnie tak cztery pięć goli. Walijczycy też wysoko swoje spotkanie wygrali, ale no ten mecz będzie zupełnie inny i pozostaje mieć nadzieję, że ci, którzy zaprezentowali się dobrze z Estonią, zaprezentują się też dobrze z Walią.
Myślę, że też warto, żebyśmy sobie zerknęli na moment około meczowo, co możemy zobaczyć w Cardiff, bo wiemy, że naprawdę fantastyczne zabytki możemy w Walii zobaczyć. Dużo czasu antenowego przed pierwszym gwizdkiem, który już za dziesięć minut powinien nam wybrzmieć na stadionie w Cardiff. I przejdźmy sobie do składu Walijczyków właśnie, bo tutaj jedna zmiana w porównaniu do tego największym zagrożeniem i dlaczego Brennan Johnson.
Tak, na ławkę chyba został odesłany Brooks, bo James chyba z tej ławki zszedł.
E, tak, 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 Brooks.
Tak, Kiefer Moore no to taki typowy zadaniowiec, dwa metry, więc wiemy, kto przy tych stałych fragmentach gry będzie największym zagrożeniem.
A wrzutki mają lepsze od nas.
Podejrzewam, że tak i też mam nadzieję, że nie będziemy dzisiaj musieli liczyć tych nieudanych wrzutek Tymoteusza Puchacza, jeśli na boisku się pojawi.
Abyśmy nie musieli liczyć udanych wrzutów z autu w stylu Puszczy Niepołomice.
<laughs> Tak, na pewno kogo się musimy obawiać najbardziej, no to już wspomniany Brennan Johnson, Harry Wilson, też gwiazda Premier League, no ogólnie piłkarze Walii, no to piłkarze Premier League, ale głównie Championship i naprawdę w tym Championship ci, co grają, spisują się bardzo dobrze.
Stali Mielec.
Myślę, że najbardziej możemy się obawiać tych szybkich ataków, no bo bramka Daniela Jamesa z Finlandią, kiedy on tą piłkę przyjął na niebywałej prędkości, popędził sam na sam, była, była niesamowita. No i Brennan Johnson, piłkarz, który został kupiony w, tego lata za pięćdziesiąt milionów euro, no i powoli się spłaca, chociaż jego trener klubowy powiedział na samym początku, że to nie jest piłkarz, który miał od razu dać liczby, tylko to jest piłkarz, który ma się na przestrzeni lat rozwijać i ten rozwój następuje, też strzelił bramkę w poprzednim meczu, taki gol w stylu Brennana Johnsona, dołożenie nogi do, do piłki na pustą siatkę, ale no też napastnik się musi umieć znaleźć w takich sytuacjach, tak, no bo piłka też, jak jesteś w formie, cię szuka, no i myślę, że to dzisiaj będzie dla nas największe zagrożenie, te kontrataki i właśnie te, te gra skrzydłami.
Ależ oczywiście, no, to jak powinniśmy się znajdować w polu karnym, pokazał nam Świderski, między innymi w jednym z ostatnich meczów z Walią, e,
Tak.
A nawet w ostatnim meczu z Walią, a mówisz o tym przedostatnim we Wrocławiu, tak?
także liczmy na to. Tak, dokładnie.
Tak.
No.
Tak.
Także nawet dzisiaj powinniśmy liczyć na takie bramki. Ważne, żebyśmy przepchali na przykład coś takiego.
Tak.
Chociaż jeśli mamy mówić o słabych punktach, to bym tutaj wspomniał bramkarza Walii, ponieważ Walijczycy mają problem na tej pozycji.
Żaden z nich nie gra regularnie w klubie.
Tak, Danny Ward gra w reprezentacji, ale w klubie jest rezerwowym.
Przegrywa z Polakiem Jakubem Stolarczykiem.
Tak, który swoją drogą, jeśli dostaje szansę, to wykorzystuje bardzo dobrze.
Tak. Obroniony karny Sterlinga ostatnio.
Tak, no i myślę, że tutaj właśnie Polska, jeśli tak porównujemy pozycjami, no to my mamy ten kłopot bogactwa na pozycji bramkarza, bo średnio raz na rok wyskakuje nam jakiś bramkarz świetny, natomiast cały czas tą jedynką jest Wojciech Szczęsny i słusznie. No i myślę, że jeśli mamy tutaj gdzieś szukać naszej szansy, to właśnie Danny Ward, chociaż z Finlandią zagrał bardzo dobrze, no ale wiadomo, że dzisiaj ten mecz ma trochę większą stawkę i być może pojawi się presja, jakieś błędy, które nasi napastnicy wykorzystają.
Ale przede wszystkim musimy też uważać w obronie i przy każdym dojściu zawodników z Walii do naszego pola karnego, bo mają bardzo dobre stałe fragmenty gry, bardzo dobre wejścia, wrzutki, potrafią się znaleźć w polu karnym. Też mówiłeś, że wszedł zawodnik, który ma dwa metry, więc będzie na niego granie.
I grają też wysokim pressingiem i na to na pewno nasi obrońcy będą musieli uważać, żeby nie popełnić jakichś rażących błędów.
Tak.
Szybko jeszcze e, słowem niemalże zakończenia przejdźmy do historii meczów Polski z Walią, no bo bilans mamy bardzo korzystny, siedem zwycięstw, dwa remisy i oba bezbramkowe. No i jedna porażka w pierwszym naszym historycznym meczu z Walijczykami. To był dwudziestego ósmego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku i porażka dwa do zera w Cardiff właśnie, więc z Walijczykami historia nam sprzyja i mamy nadzieję, że sprzyjać nam będzie również dzisiaj, że ten wieczór będzie dla nas biało-czerwony, że będziemy mogli cieszyć się awansem na Mistrzostwa Europy. A jeśli chodzi o wasze przewidywania na ten mecz, no to się zabawmy tradycyjnie w typowanie. Mateusz, od ciebie zacznę.
Wymęczone dwa jeden dla was.
Dla, dla nas. Dobrze. Natalia?
Boję się, że będzie jeden jeden i wszystko rozstrzygnie się w rzutach karnych.
Patryk?
Ja tej przegranej z Walią niestety nie pamiętam, natomiast no, muszę być takim pesymistą wśród was i, i powiem, że dwa zero dla Walii.
Dobrze. E, ostatnio mieliśmy pesymistę Mateusza Kmiecika, dzisiaj mamy Patryka Szymańskiego. Mateusza oczywiście serdecznie pozdrawiamy. Ja od siebie dorzucam typ identyczny jak typ Natalii, jeden do jednego, dogrywka, rzuty karne, e, żebyśmy jeszcze ze sobą posiedzieli do takich bardzo późnych godzin wieczornych i razem spędzili studio pomeczowe, na które już teraz mogę zaprosić. A teraz, jako że piłkarze już grzeją się do wyjścia na murawę, e, musimy kończyć to studio przedmeczowe e, i słyszymy się już po zakończeniu tego spotkania.